Porozmawiaj z notariuszem o zmianach w prawie spadkowym i ich skutkach to hasło czternastej edycji Dnia Otwartego Notariatu, która odbędzie się w najbliższą sobotę osiemnastego listopada. W Lesznie po raz drugi bezpłatne informacje prawne będzie można uzyskać stacjonarnie. Od godziny dziesiątej do szesnastej notariusze będą czekali w Bibliotece Ratuszowej na Rynku. Kto nie będzie mógł dotrzeć na miejsce w tych godzinach, będzie mógł skorzystać z porady telefonicznej pod numerem sześćdziesiąt jeden sześćset sześćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt siedem zero trzy. Już dziś pytania można zadawać notariuszom za pośrednictwem strony internetowej porozmawiaj z notariuszem kropka p l. Odpowiedzi będą udzielane w sobotę osiemnastego listopada w trakcie streamingu na żywo na profilu Porozmawiaj z notariuszem na Facebooku. Jego częścią będą także rozmowy z notariuszami na ważne tematy dotyczące wszystkich czynności notarialnych. Jak mówi notariusz Renata Cejba, koordynatorka Dnia Otwartego Notariatu w Lesznie, bezpłatnych informacji prawnych notariusze udzielają przez cały rok w kancelariach notarialnych, co wynika ze specyfiki zawodu i obowiązku notariusza pozostania bezstronnym. Spotkanie w sobotę w bibliotece w centrum miasta pozwoli oszczędzić czas i uzyskać niezbędną wiedzę na temat ważnych życiowych spraw. Wydarzenie patronatem objął prezydent miasta Leszna.